Siemanko, witam Was, to już chyba w dniu 8 naszych przygód z vlogowaniem. Dzisiaj, jak widzicie, Renault ESPACE na warsztacie 2.0 Turbo. Robiliśmy tutaj alternator i dość taka ciekawa historia. Alternator chłodzony wodą i przypadłość miał taką, że rozdupczył akumulatory. To znaczy wkładaliśmy, właściciel wkładał sobie nowy akumulator, kable tutaj od akumulatora się cholernie, cholernie się tutaj grzały, pomijając fakt, że tutaj wszystkie te bezpieczniki były luźne, dokręciliśmy to, cholernie się grzały kable i tak naprawdę rozładowywało akumulator i co więcej uszkadzało te akumulatory. Wkładaliśmy nowy akumulator, wyciągaliśmy już uszkodzony ten akumulator. No i przyczyną był alternator. Stwierdziłem, że wyciągamy alternator, rozrusznik, dajemy do sprawdzenia, bo to jest niemożliwe, żeby się kable tak grzały, że naprawdę nie do czerwoności, ale parzyły te kable. Ta izolacja aż się robiła miękka. Co za tym poszło, musieliśmy wymienić kabel masowy, także idący do akumulatora, bo po prostu się izolacja przetopiła. Jeszcze mieliśmy tutaj taki malutki problemik, mianowicie ten przewód od paliwa. Oryginalnie tutaj idzie taki plastikowy, nie wiem, czy go teraz na szybko znajdę, gdzieś był rzucony na warsztacie, ale oryginalnie idzie taki plastikowy przewodzik i z czasem po prostu ten przewodzik zaczął pękać. O, mam ten przewód. Ten przewodzik zaczął po prostu pękać, tutaj na zgięciach zaczął pękać, zaczęło żygać wszędzie benzynką, także wywaliliśmy to gówno i założyliśmy zwyczajnie najzwyklejszy gumowy przewód do paliwa, zacisnęliśmy to opaskami i będzie już święty spokój. Powiem Wam, że oglądając Espace'a od spodu, nawet spoko to wszystko wygląda, pomijając fakt zamontowania koła zapasowego od spodu, dla mnie to jest jakaś porażka, paranoja i wszystko z tym związane, jakby nie można było zrobić większej wnęki w środku i wpuścić tego koła od środka. No ale pomijmy ten fakt, jak na prawie 20-letnie auto, ten Espace naprawdę fajnie się trzyma. Zobaczcie, tu wszystko jest zakonserwowane oryginalnie i to wszystko trzyma się kupy. Jedynie gdzieś tam na przewodach hamulcowych, na łączeniach gdzieś się pojawia ruda, na wahaczach, na takich śrubkach, złączach, ale tak poza tym, no dużo plastiko, ale mówię, tak poza tym ten samochód naprawdę trzyma się kupy. Zobaczcie, że wszystko to jest oryginalna mastyka, to nie jest kładziony w aftermarkecie, że tak powiem, tylko to wszystko jest oryginał. No przewody jak widać już do wymiany, ale podwozie naprawdę, naprawdę spoko. Tu już dalej cały silnik ulany. Także tu już nie ma co pokazywać, raczej trzeba by to robić, a nie pokazywać. Do tego Coopera i powiem wam, że tak jak wam wczoraj wspomniałem, w niewyjaśnionych okolicznościach rozdupczył się zbiorniczek wyrównawczy. Jak widzicie, <laughs> pękł w ten sposób i urwało króciec od odmy. Ten króciec w ogóle nie jest dostępny w aftermarkecie, trzeba wymienić całą pokrywę zaworów.
Ale ogólnie śmiesznym faktem jest rozdupczenie tego zbiorniczka. Myślałem, że coś w niego uderzyło, ale klient się zarzeka, że nie. Także założymy jutro nowy zbiorniczek wyrównawczy, zalejemy go płynem, odpalimy i będziemy patrzeć, co się z tym będzie dalej działo, czy jakieś ciśnienie rośnie, termostat się zaciął, pompa wody coś nie podaje, nie wiem, co tu się wydarzyło. Także mówię, jutro założymy, jutro do niego nam przyjdzie nowy zbiorniczek wyrównawczy, założymy go, odpalimy i będziemy patrzeć, co się dalej z tym samochodem będzie działo.